Konfiguracja poczty. Poczta e-mail. Dotknij kafelek Poczta, znajdujący się na ekranie głównym. Wybierz Inne konto. W polu tekstowym Adres e-mail wpisz swój adres poczty e-mail. W polu tekstowym Hasło wpisz hasło dostępu do Twojej skrzynki e-mail. Dotknij przycisk Zaloguj. Telefon spróbuje automatycznie skonfigurować Twoje konto e-mail. Jeśli próba automatycznej konfiguracji zakończy się niepowodzeniem, wypełnij brakujące pola i dotknij Zaloguj. Konto zostało automatycznie skonfigurowane. Skrzynka odbiorcza została zaktualizowana. Aby powrócić do ekranu głównego, dotknij przycisk Start.